Hej, witam wszystkich imperialistów w kolejnym odcinku naszych podbojów. No i na razie mamy takie łatwe wojenki, proste wojenki, bo zbieramy raz, że kasy, dwa, że regenerujemy siły na coraz cięższe wojny, które będą na nas czekały w najbliższym czasie w Indiach i w Chinach. I to jest po prostu coś, na co musimy poświęcić czas. No. Na razie widzicie, że podbijam sobie tutaj Ameryki, żeby po prostu o tym nie myśleć aż tak bardzo. Kurka, szkoda, że nie mogę dostać na przykład od Szkocji map czy czegokolwiek, byłoby fajnie. Jeszcze embargo, nie. Musiał ich wszystkich bym zjadać. To się strasznie powoli dodaje. Ten kraj. Kolejni buntownicy. Czemu ja nie mogę ich okorować? Nie mogę nic korować, czemu? Pewnie któreś z tych, co nawracam, jest. Z tych pojedynczych. No dobra, poczekamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, tu zdobyte, dalej. Okej, Royal Mariaż mi się skończył. Wyślijmy. Bardzo mnie to cieszy. No już mamy dość sporo punktów. No i niedługo będziemy tę wojnę kończyli. Przynajmniej takową mam nadzieję. Okej, co to jest? War, Provincial War Score, Cost. No jak będzie. No super, jak to będziemy mieli już na maksa, już potem dyplomatyczną technologię bardzo szybko odbudujemy sobie. Szczerze, mamy takich dobrych władców pod tym kątem. 5% to jeszcze. Ciekawe, czy ja to wszystko będę w stanie pozbierać tak naprawdę. Bo te kraje są w głębi, to trochę tak beznadziejnie się tutaj to poukładało.
No. Nie będę mógł tak od razu z nimi toczyć tych wojen. I tutaj też mam ten problem. Znaczy na ciebie to jeszcze bym mógł w sumie, chociaż nie, nie mógłbym. Musiałbym wykorzystać tutaj punkty tych. O Boże, Inków też bym nie mógł zaatakować. Nie mam jak ich atakować, bo po prostu z nimi nie graniczę. Nie mam żadnych korów. To jest niefajne niestety. Możemy już coś korować? Jej, wreszcie troszeczkę tego więcej. No ale może teraz Chiny by tak zaatakować, kurka. Czy nie, no to byłby kolejny kraj. Lost bywa, tak czasem też. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Hiszpania mnie martwi, że tak powoli mi leci. No to odkryłam kolejne. Nie, wygląda na to, że po prostu Sue for peace. Czekaj, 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 czekaj. Jakbym z tobą spisował pierwszym. Okej, to mógłbym potem z Aztekami. Dobra. Odkryj mi tutaj tą prowincję, bo ja muszę wiedzieć też ich wszystkie prowincje niestety. Żeby móc im zabierać te prowincje. Wolof, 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 Jolof. Okej. Kurwa, naprawdę? Ja nie chcę tracić Army Tradition. Stabilność zaraz sobie zwiększymy w sumie. I będzie tak. Ale Army Tradition jest po prostu za cenne, nie? No i kolejne te. Tutaj jeszcze możemy to odkryć.
W sumie to przygotujmy się do ataku NATO. Również. W najbliższym czasie. Możemy przestać poprawiać relacje, więcej i tak już nie potrzebujemy z nimi. Okej, dobra, tych już mamy całych odkrytych, wyjebiście. Też mamy całych odkrytych, no to kończymy po kolei tę wojnę. Najpierw z tobą. Tylko musisz wrócić. Okej, mogę jedno więcej mi zabrać, wyjebiście. Send demand. Ale będę miał tu buntów. W dupę jeża, nie! Jak ja nienawidzę tego typu błędów. No, musi mi się to oddać. A British Mexico i nie mogę już tego oddać. No, czyli mogę to oddać co najwyżej British Mexico. O, można już to zmieniać. Wreszcie to zrobili. British Mexico. Tutaj też British Mexico. To była strasznie głupia opcja. A wszystko, wszystko. Dziękuję. Nara. Bo cię trzeba będzie jak najszybciej się pozbyć. No chyba, że Szkocję bym anektował jak najszybciej. W sumie Szkocję jakbym chciał. Mógłbym. Dostałbym tutaj te prowincje. No teraz mam ponad jeden limit. Ponad dwa aż. Ciekawe co jeszcze. Co żem zrąbał znowu? Zapotek i tlaksek. O Boże! Mogę skancelować subjugation? <laughs> Nie! No to trzeba bardzo szybko to zjeść. Szybko. Złe. To co ja zrobiłem? Bardzo kurwa złe. Nieważne. Dobra, kiedy ja tu będę mógł instytucję wprowadzić? No jak sobie wchodzą te w koalicję i tak to nie ma znaczenia. Good news. Dobra, ciebie kończymy. Po prostu zapomniałem, że nie można likwidować głównego kraju. Ajajaj. Zapomniałem o tym totalnie. No i to mnie kosztuje teraz 2 punkty dyplomatyczne co miesiąc. Bardzo duży błąd.
Co? W sumie to było? Bardzo powoli, 8 punktów. Jakie miałem casus belli na nich? Nieważne w sumie. Moment, trzeba tą korupcję zrobić, żeby mi nie rosła. Na razie mi rośnie, przez to, że mamy cały czas bardzo dużo do korowania. Jest 2, 5. Jakbym w sumie wziął dwa razy tę korupcję i potem ją zbijał znowu, to mógłbym instytucję wprowadzić. To się bardzo powoli rozprzestrzenia na razie jeszcze. A, zróbmy tak. Wprowadźmy tą instytucję przez korupcję. Potem będziemy ją zbijali. Czekajcie, 1000, na pauzie jesteśmy. Embrace. Ok. Technologia. Jest ta pierwsza. Tak, wyjebiście. A tutaj weźmy wtedy Root of Corruption, żeby ją zbijać. Co, że nadal rośnie, tak? To niefortunnie w sumie. A po prostu bardzo powoli mi się to wszystko tutaj koruje. Taki moment tej rozgrywki jest. W sumie możemy teraz pozbierać trochę tej kasy na rekrutację manpower. Jesteśmy na połowie manpowera. Dobra, możemy troszeczkę przyspieszyć. Czekajcie, mig. Jest dwie instytucje za nami. I nadrabia zjebany idiota technologię? A tylko militarną.
Nie mam granicy z Mingiem. Nie mam tutaj granicy, dobra. To nie jest źle. W sumie potem się zajmiemy, po tych buntach się zajmiemy zbieraniem kasy. O, fajny dowódca, bardzo fajnie. Improve relation. Boże, trzeba będzie to szybko anektować. Jest taka strata punktów. Nie kapuję, co tutaj się dzieje. Nieważne. Nowy, słaby cesarz. Diplomatic Reputation. Jakiś kolejny generał mi umarł. Szkoda. Weźmy kolejnego, póki jeszcze mamy jakąś tą armię tradycyjną, bo to bardzo szybko nam spada. No już wychodzą z koalicji, to jest najważniejsze. Co nie jest niczym dziwnym, Manpower się odnawia. I trzeba będzie tę nową armię tutaj dać, zaatakować ten Bahmanis, jak tylko wyjdzie mi z koalicji. No, weźmiemy się za niego na razie. Lewiatana mi ktoś opublikował, czymkolwiek to jest. Bahmanis, ile tu masz armii? 68 tysięcy. No dobra, to będzie tutaj, trzeba dać tyle wojska. No to też się Gruzja, widzę, wypuściła. Przez dwie zwalone prowincje. Birak sobie nie dał rady. Jak my tutaj wyglądamy? No nieźle. Prestiż wolę akurat tutaj stracić. Nawracanie nie mam nic, to trzeba tą Gruzję obić. Okej. Korea się skończyła. Chyba że wojnę z Koreą. W sumie nie ma sojuszu z Mingiem. Łatwa wojna powinna być. Mamy tutaj 30 tysięcy wojska. Weźmy Koreę. Zaatakujmy. Cię też cofam.
No tak, tak. O. Póki jeszcze nie ma tej technologii całej, nie? Korea. Oj, Rad, jak ty wyglądasz, jeżeli idzie o subjugation. Okej, będziesz brał udział w wojnie, to może zaatakuj im też. Albo nawet oblegaj, że tak powiem. Myślę, że tyle wojska mi wystarczy na jakąś tam powolną wojnę. Możemy też odpalić, sobie mamy nadmiar punktów, to odpalmy Rise. A, tylko że mogę mieć sporne terytorium z Koreą. Korowanie pójdzie wolniej wtedy. Ale w sumie teraz wypowiedziałem tą wojnę. To jest jeszcze... Kurka, nie zacząłem korować. Kurde mol. Nie wiem, brak mi pomysłu. Czy może ominąć to korowanie właśnie tych prowincji pomyślałem. Ale tak ich nie dorwę. Ja tu kogoś dorwę, ale nie wiem jeszcze kogo. Okej, jedna armia dostała stack wipe'a, to jest najpiękniejsze. Teraz druga armia dostanie stack wipe'a, też dobrze będzie, nie? Po prostu nie ma jak przewaga z technologii. Dobra, Oira, ty idź mi to oblegaj. A to są obiektywi. A ja pójdę to oblegać. Łatwe, szybkie wojny. I w sumie ja od Korei nic nie będę brał, wszystko oddam Oiratowi. Też albo... Okej, bunty. Zobaczymy, jak to będzie. Są tak czy siak dość upierdliwe. To mnie wkurza, to powolne korowanie. Wkurza mnie też tutaj posiadanie tych krajów. Trzeba je szybko anektować. Okej, ty padłeś. Lecimy na południe. Nie wiem, czy zrobimy tego War Conquerora. Będzie to bardzo problematyczne.
Korupcję jak zmieniamy? Co roku zmieniamy. No, Balanced Research, ok, ale też jestem ahead of time z innymi. Ale tylko tyle! O Boże. No, w sumie ma to sens. Ale z dyplomatycznej technologii nie nadrobię, dopóki... Ile już teraz muszę tu wydawać? 206, 415, dużo. Ok, stabilność czy prestiż? To i to by mi się przydało. Ale stabilność myślę, żeby mieć mniej tych buntów. Jakie mam misje w sumie? Okej, Establish Great Britain Pasai. No ja myślę, że tego i tak nie zrobię. No, najpierw te forty pozajmujemy, a potem się w nich wbijemy, niszcząc im armię. Bardzo powoli będzie. No znowu mi jakiś lider umarł, no bez jaj. Przeprowadzę jedną wojnę naraz. Nie przesadzajcie, że musicie tak umierać. Okej, tu bunty. Jakby to miało jakieś znaczenie, nie? Okej, Gujarat. Ci jak wyjdą mi z tej koalicji, to będzie duży, duży plus. I duży plus będzie, jak się pozbędę tego badziewia, co mi się tam polepszą relacje za te 10 lat. A to znowu mi potem przedłuży tą Kastylię. Ale Kastylię jak anektuję, to mi wszystko to pchnie dużo do przodu. Dawaj, punkty dyplomatyczne. Okej, tu jest armia Korei. Lecimy na nią. No co, niech na chwilę się zmieni. W sumie możemy też poprawić relacje z Austrią. I tak dalej, i tak dalej. O, nie mają, a mają dowódcę. No, stack wipe'a nie będzie, ale zawsze ich też podciśniemy trochę. Okej.
Tak. Gujarat, kolejny do koalicji. Ale już niedługo, niedługo. Trochę kasy mamy odłożonej. Mamy też manpowera, więc niedługo zacznę budować kolejne armię. To jest bardzo ważne. Już dobrze nam idzie z tą Koreą. Muszę zostawić sobie jakąś prowincję do granic, żeby graniczyć z Koreą, nie? W sumie to... Czekajcie, tutaj czy ktoś im wojnę wypowiedział? Chyba tak. Dalej. Naprawdę, prowincja po prowincji, którą teraz? Tą biorę, to potem będą dwie. A nie powinienem przez nich móc korować? Przez Oirat? Tak coś kojarzę, no. No trudno. Dobra, widzę, że tutaj rzeczywiście Jianzhou im wypowiedziało wojnę, więc będziemy ich kończyli. Ten Oirat dobrze nas podbija. Misję. Conquer Mołdawia. Establish Great Spine Kalpa Makasar. Czyli dostaję co najwyżej claimy, tak? Sobie. Nie fajnie. Tu w kind. No i będzie. Się zawsze przyda. O, widzę, że tu możemy zaatakować Koreę. Się zastanawiam nad tą... Się zastanawiam po prostu, jak tam to zrobić z tym Bahmanisem. Ja myślę, że przełączę grę i pewnie znowu mi się skasuje Bahmanis. Jako mój wróg. Dobra. Oni się dziś wycofują. Tutaj mają osłonę. Tak, nie mogę się ich zaatakować, bo to ogranicza. W sumie moglibyśmy już to kończyć. Tą wojnę. Wystarczy tą ziemię zdobyć. A, już możemy ich zaatakować. Nie możemy? Co jest z tą armią?
Okej. Ładnie to wygląda. Ojrat. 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 Okej. Też damy wszystko Oiratowi. Nie, co? I potem zobaczymy, co będziemy dalej robili. Ojrat. Będę musiał chwilę pomyśleć, pobudować tę armię. Tak jak mówiłem. Będziemy mogli sobie już na dość sporo pozwolić w sumie. Strasznie wolno mi to leci. Dobra, zobaczmy, jak to oddam. No, nie mam dyplomaty. Już cofnijmy ciebie, typie. Okej, tyle mogę oddać Oiratowi. No i niech będzie. Mnie to pasuje na chwilę obecną. Przecięliśmy ich w pół. Nadal graniczę z Koreą, więc będzie dobrze. Okej. Ming już wszedł też w koalicję. O, jak Ming wszedł, to może być już niewesoło. Mogło mi nie wyjść z tej koalicji. Rzeczywiście, dobra, ale mamy to skończone, to jest najważniejsze. Już może jakbym armię zwiększył, to może wyjdą. Okej, więc pozbierajmy teraz trochę kasy, żeby móc sobie pozwolić na redukcję wszystkich tych zagrożeń. Kiedy cię będę mógł anektować, typie? 6, 6, 7 za rok. Okej, ciebie też za rok. W takim razie. Czyli tutaj trzeba będzie zrobić Influence Nation. Potem coś jeszcze im dać, kasę. Żeby mnie na tyle polubili, żeby mógł ich anektować tak szybko. Mi się kasa zbiera. No myślę, że tyle to na dzisiaj, a ja sobie pomyślę, co dalej będę robił. Dzięki wam za oglądanie i pa pa.